Cześć, pokażę Wam, jak zrobić z neoliny taką właśnie pajęczynkę. Dobra. Najpierw wkładacie to na duży palec i na mały, tak żeby to wyglądało tak, albo to jest tak. Środkowym palcem bierzecie tą yy, od dołu linkę, która tu tak znowu tak samo. Z kciuka bierzecie na wskazujący palec i tu znowu tak samo. A teraz z małego palca na serdeczny. Teraz bierzecie z serdecznego na środkowy, tylko tak jakby do środka. A to, co jest w środku, bierzecie z, z środkowego na wskazujący, a z wskazującego na kciuk. No i tu oczywiście znowu tak samo. Dobra, teraz bierzecie, teraz tak to wygląda i bierzecie tą linkę tutaj na kciuk, a z dołu wyjmujecie. I tak z wszystkimi linkami. Teraz, jak już wszystkie te linki tak zrobicie, to bierzecie na mały palec tą linkę, co jest na kciuku. W taki sposób, żeby wam nic się tutaj nie odwiązło. Tak to wygląda. Teraz możecie tutaj tak sobie trochę pomóc, żeby to było takie szersze, też w środku. I bierzecie kciukami tą pierwszą linkę. I pajęczynka gotowa. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia. Pa, pa!